Oglądaj film online w H B O Go.
Cześć. Cześć. Coś do picia, zanim zaczniemy? Udany urlop?
Hey. Hi.
Numer pokoju sześćset jedenaście. Jest z sześćset jedenaście. My ze sto dwadzieścia cztery. Czy my... Tak. Wiele razy.
Gosh, I need you inside me. Let's go make love against those hardwood stairs.
Chcę cię w sobie poczuć. Zróbmy to na schodach. Barb nie może się dowiedzieć. Muszę iść. Co do... Na zdrowie. Zróbmy to jeszcze raz.
Barb i Star jadą do Vista del Mar w H B O i H B O Go. Oglądaj film online w H B O Go.